Dlaczego?
No, żeby jechać do parku.
A no tak.
I obiecałeś, że jutro mi sushi kupisz.
Oj.
<laughs> Gramy z Zariną, która się nazywa Harry Potter.
Mm.
O, co do sushi w ogóle, to ja ostatnio...
Nie.
Już się boję.
Halo?
No co? Co zrobiłaś?
Halo?
Co na dupie se poukładałaś sushi i chłopak nago z ciebie to zjadał?
Nie, bo miałam czt- <laughs> O kurwa. Nie, bo miałam cztery tysiące pingu i nie wiedziałam, czy mnie słychać, a nie odpowiadaliście.
Myślałem, że złotych.
Kurwa, no chciałoby się. Ale ja ostatnio zaczęłam robić sushi sama i kurwa, powiem wam, że nawet, nawet.
O proszę.
No.
Namówiłaś mnie. Kończymy tą grę i idę robić sushi. Co prawda nie mamy w domu nic poza ryżem, co mogę do tego sushi włożyć.
Mogę wam w sumie...
Mogę użyć kocich saszetek.
Ej. Właśnie miałam to powiedzieć, że może Rudy pożyczy saszetę jedną jakimś z tuńczykiem.
Ja pierdolę sushi z saszetą Felix, kurwa.
Myślisz, żebyś się skapnął, jakby ktoś ci takie coś zrobił zamiast z y, tuńczykiem? Obstałem, że nie.
Tuńczykiem, kurwa. Jakbym jeszcze może z tuńczykiem chciał jeść to sushi.
Ale powiem... No właśnie chodzi o to, że nie lubisz tuńczyka, dlatego byś się nie skapnął.
No to... Ja pierdolę, mi, ja mówię, ja ogólnie mam tak z sushi, że ja bardzo nie lubię sushi z paczek takich na przykład z Biedronki, z marketów takich. One zawsze mają, kurwa, taki pasztet z jakiegoś tuńczyka czy coś, taka pasta.
No.
To jest, to jest tak paskudne, nie wiem, zawsze jak to smak...
Albo z paluszka krabowego. Chociaż ogólnie tuńczyk sam w sobie ponoć jest bardzo jedną z zdrowszych ryb. Ale na przykład ja nie mogę się przemóc. Mnie tuńczyk obrzydza. Pod każdą postacią.
Nie, ja, tu, ja tuńczyka też nie lubię.
Ja uwielbiam tuńczyka.
To jak dla mnie tuńczyk to,
Odejdź. Odejdź.
Jestem tego świadkiem.
to jest... Tuńczyk to jest to samo, to samo odklejenie, co jakaś mortadela po prostu, nie wiem.
Odejdź.
Łosica!
O kurwa, słyszę.
Łosica i Deathslinger.
Chyba ich pojebało, kurwa, dwa dystansowe chuje. Gdzie był Busiu, misiaczku?
Czyli na pewno nie azjatyckie.
To... O Jezus, jak mnie...
O Boże.
C... Mam tysiąc pingu. Kurwa, no nie mogę dobiec do gena, bo mnie cofa.
Słuchaj.
W chwili obecnej masz sto sześćdziesiąt już. Jak coś. Także nie potwierdzam tych fake informacji, które rozsiewasz o tysiącu pingu.
O, dobra, to się ogarnia. <laughs> To ja wiadomo, ja też wolę sushi, no, zrobione albo właśnie domowo, albo z jakiejś restauracji, ale tak szczerze, to te sushi gotowe z supermarketów to jest kurwa moje guilty pleasure, uwielbiam je mimo wszystko.
Ale wiesz co, ja, ja mam tak samo, w sensie ja na przykład lubię sushi z marketu. Nie tak, że każde, bo często to sushi naprawdę jest podłej jakości.
Mhm.
Ale mam takie jedno ulubione tej firmy...
To z mango.
Co?
To z mango.
To z mango. To tej firmy Mowi. Ono jest bardzo drogie niestety, bo jak na gotowca, ono za rolkę kosztuje chyba dwadzieścia sześć złotych.
Mhm. O matko, no.
Więc w cholerę drogie, ale ono jest tak pyszne. Ono sma... Ale dostałem z daleka. Ono smakuje tak, jakby się dosłownie świeżo... Jestem pod paletą, błagam!
Jestem z daleka troszkę.
Kurde, jestem daleko, ale spróbuję podbiec.
Ja jestem w, na drugim końcu mapy.
Dopiero teraz podnosi. Dobra, już wiszę.
A, nie zdążyłabym. Nie, to ja na przykład lubię te chamskie z Biedronki, bardzo nawet, ale nie wiem.
Eee... Ja na przykład lubię sushi z żabki. To, co jest w żabce, mi smakuje.
No, mhm. Tak, to ono mi też smakuje. Właśnie z Biedronki i z Żabki, ale mam trochę tak, że ja nie zaliczam tego jako że jem sushi. Ja jem po prostu coś.
Mhm.
Mm, To ja na przykład mam tak, że ja lubię bardzo sushi, ale takie sushi na przykład w stylu, że faktycznie ktoś zrobi takie, wiecie, świeże. Bo ogólnie dla mnie tego typu inne sushi to, to nie jest sushi. Bo to, że ktoś weźmie e, glona i w to zawinie ryż. E, kurwa, skąd ona nakurwia?
Mhm. Nie wiem, ale się wystraszyłam.
Kurwa, tu, dobra. Oni w dwójkę te fiuty też tak łażą.
Mhm.
No, w mainie są na pewno. O kurwa.
Potwierdzam. Wiecie, jaką Fengmin ma nazwę? Widzicie to?
O kurwa!
Nie.
Ale nas cisną ci killerzy.
Ale się kurwa zdziwiła. Wszedłem na tym rush bonus do szafki.
No.
E, widzicie, jaką Fengmin ma nazwę?
Nie.
Ta, co leży.
Eee, pawilon.
Pawulon.
Pawulon, no.
Wiecie, co to jest?
No.
Nie.
To jest lek zwiotczający mięśnie, który w Łodzi e, medycy, obsługa karetek podawała ludziom, żeby zabijać pacjentów i sprzedawać ich ciała do zakładów pogrzebowych.
Żartujesz, to był ten lek?
O wow.
Ja to pamiętam.
Mhm. Afera łowców skór to się nazywa.
To, to ty nie widzisz Wika tego niku?
Wow.
Nie, widzę, widzę. Tylko
A, bo powiedziałeś, że nie i myślałem, że, że ten... Że ci wykratkowało czy coś.
wiesz co, pewnie, pewnie o coś innego mi chodziło, ale nie wiem o co.
O, dzień dobry.
E.
Witam.
O.
To?
Trzy geny zostały.
Słucham?
Stój, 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 stój.
A z końca mapy we mnie trafiła.
O matko!
We mnie wcześniej też dwa razy. Raz mnie zraniła, drugi raz mnie powaliła.
Ojej.
Rzuca.
Kurwa, jaka, jaka pisia.
Kurwa. Biegnie za mną.
Ja też mam teraz te hebrajskie znaki.
Nie wiem, co to właśnie jest.
Musimy się dowiedzieć.
Ja też.
To ja nie wiem, czy to nie jest to, że jak walniesz, ki-, y, te, jak cię walnie, to że po prostu twoja, twoja aura się chyba pokazuje innemu.
Ja ostatnio jak z M jeden dostałem, to to miałem.
Może coś takiego to jest. Natalia, tutaj gena robimy jak coś z, obok ciebie.
Mhm. Tylko też mam te znaczki. Jest. O!
No, mam teraz hebrajskie znaczki, ja dostałem z M jeden. Nie trafił.
Wiecie, bo coś po mnie łazi.
Dawaj tu, Dominik, tu jest nas bardzo dużo, możemy przyjąć.
Oj, przepraszam.
Jestem pod paletą.
Boże, idealnie.
Mhm.
Ja spróbuję cię uratować, ale nie, nie dam rady, bo pa, oni... wi- Ku...
Co oni
No.
O
robią?
No mówię, oni grają kurwa jak jacyś ten, w dwójkę tak.
kurwa.
Ja mówię, dwóch dystansowych jak grają znajomi, z- że gadają, to to jest nie do wygrania na,
No.
Podnosi, ale nie ma tu nikogo.
w chase'ie.
Kurwa.
No ja byłem, ale...
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde.
Kurde, szkoda, że za m-
Claudette chyba mnie
Ale to ładne
Mhm.
ściąga baristka.
było i tak.
Ktoś wyszedł? A nie, umarł.
Jest, jest. Dead.
No kto?
Hello.
Hiperziomek.
Mm, może.
Dziękuję. Oj, oj, oj. Kurwa, nie wiem jak się...
Nikt nie robi genów, nie?
Mm. No właśnie, ja szukam jakiegoś, ale nie widzę nigdzie generatora żadnego.
Tutaj.
No ogólnie ta mapa,
Za tobą, Patryk.
Tak?
najmniej przyjemnie mi się gra na tej mapie, wiecie?
Okej. A tu, dobra, nie słyszałem w ogóle.
Mam wrażenie, że jest najmniejsza i najciężej mi tu znaleźć generator też.
Dobra. To nie wiem, ale faktycznie mam wrażenie, że tu jest najmniej zabudowań do gonienia się. Są miejsca na mapie, że nie wiem, czy to kwestia renderu, że po prostu nie ma nic.
Mhm.
Na przykład tam w, przy bramie, tam nie ma nic kompletnie, jest pusto. Kurwa.
No skąd ona do mnie niby?
Widziałam to, Patryk.
Znalazł mnie.
Muszę wyjść zaraz, bo się wykrwawię. Ja mówię, to jest moja ulubiona rzecz do robienia jako escapist.
Nie no, dwóch jest na mnie, no przecież nie ma opcji. Dobra, leżę. Bye bye.
Bye bye.
I co? I ostatnia gra taka paskudna będzie?
No chyba tak.
Nie no, jeszcze jest szansa, że Patryk i Natalia uciekną.
Mm.
Patryk!
Ja raczej leżę.
Tylko Patryk.
Kurwa.
Jeszcze ten w ciebie z daleka strzelił, widziałaś to?
Nie, nie spojrzałam. Bye.
Bye bye.
Słuchaj, Patryk.
Masz zadanie.
Musisz po prostu
<chuckles>
Mhm.
I wyjątkowo nie zjeść moje...
po prostu wejść do szafki i czekać na
U.
Jednak gdzieś tu słyszę.
haczyk.
Tu. Tu za Yunjin na kurwie.
Hun Hin. Kopnie zaraz gena, będzie ci widział. Wow. Kopię palet.
Nie kopnie go, bo
A, bo on jest niezrobiony, rzeczywiście, dobra.
kurwa.
Jednak był?
No, troszeczkę miał.
Ale lupa. Zaawansowana.
E.
Mhm.
Brawo.
No przecież kurwa uniknąłem.
Złapał.
Nie wierzę. Drugi raz.
Byle żebyś się tylko nie, nie... Poszedł. Ale króliczyca tu jest, znaczy łosica. O nie.
Kurwa. No i Dupson.
Aj karamba.
Ajajaj. No ale jeszcze raz możesz wisieć, słuchaj.
No.
O właśnie, Dominik, i co to było z tym Xboxem, bo nie pamiętam, czy odpisałeś, nie wiedziałam.
E, to nie była wina O B S-a i to nie była wina Xboxa.
Czyli Elgato.
Mojego komputera.
A, i co się stało? W sensie, jak to naprawiłeś?
Z automatu po aktualizacji musiała mi się włączyć w ustawieniach taka opcja. Miałem izoluj głos. I to tylko wykrywało głos człowieka, a wszystkie inne dźwięki wycinało.
Mhm.
Dlatego na przykład jak króliczyca śpiewała, było słychać, ale gena już nie było słychać.
A. Mhm.
I to się zaaplikowało na wszystko, nie tylko na moją kamerkę i mikrofon, ale też na grę.
O kurde.
Znalazłem to, wyłączyłem w ustawieniach, wszystko się magicznie naprawiło.
Muszę się uleczyć, bo kurwa no.
Czyli w sumie ten YouTube to też był scam, jakbyś włączył muzykę, było to samo.
No właśnie, bo ludzie śpiewali.
No.
Czy tam jak mówili, to też było słychać.
Ja pierdolę, no przecież ja jej nie podniosę. Nie słyszał mnie. Tamtego mi tepło, bo była za blisko.
Wow.
Dobra.
Nie.
Mm, ta czepka mi trochę przeszkadzała, bo ona się zabiła?
Biedne.
Chodź.
Nie, myślę. No kurwa, znowu mi ją tepło?
Patryk Hacz. Patryk Hacz.
Patryk, chodź.
No wiem, wiem, ale chcę ją zdjąć, ale... Kurwa, tepło mi ją znowu, a teraz na moją korzyść, ale... One specjalnie pod nich podchodziło, żebym nie mógł zdjąć tej pindy.
Może Hacza tu gdzieś znajdziesz.
Kurwa.
Oni tu... No to jest twoja szansa, naprawdę. Tak. Poszli na Harry'ego Pottera.
Ja pier...
Oni są nienormalni jacyś.
Zaraz przyjdzie ten drugi pewnie.
Oczywiście.
Nie no, już nie dało się.
Wow.
Kurde.
Podnoś się, podnoś, bo ten.
Jaka wściekła.
Szukają haczy.
Możesz wstać.
Kurwa, jaki honor.
Możesz wstać?
Podnoszę się.
Tak.
Tak.
To podejdź pod paletę może. Tak w razie co.
Nie no, chyba mi da... O Jezus, ona wisi, ona jeszcze ten. Dobra,
Ale to dobrze, tak to by ci mori zrobili.
czekaj. O, i teraz muszę kliknąć F. Dobra. Gdzie? No.
Wow. Mm.
Chyba o to im chodziło, Mori pójdzie.
A na serio? No to na chuj mi kaza... Hmm. No kurwa, gdybym...
Ten jeszcze strzela tu.
Jakie zajebiste mori ma, nie widziałam to nigdy.
Gdybym wiedział, to... Gdybym wiedział, to bym uciekał, ale ja myślałem, że one chcą mi dać hacza, to mówię, no co ja będę od nich spierdalać, no.
Ten Deathslinger nazywał się Serafin, Patryk.
A to Serafin to jest imię też takie po prostu. Why living if killing?
Dl- skąd ten Deathslinger ma takie tło?
A jakie? Bo nie widziałam.
Tak,
To było ze streamów.
takie jakieś, nie wiem, takie dwa D, ale dziwne.
Mhm.